Barbie, ta cała chata jest nasza?
Szczęściarz z ciebie, że masz tutaj praktykę. Co to za miejsce?
Tu właśnie pracuję.
Nigdy nie widziałam czegoś takiego.
Miejscowi opowiadają różne historie o szlachetnych delfinach.
Odejdźcie stamtąd!
To moja szefowa?
Nie widzisz, że jest chory? Jutro przyleci doktor. Czas już iść.
Tutaj jesteś! Nic ci nie jest?
A?
O, on musi być na wolności.
Co ty robisz?
To szlachetny delfin.
Jestem Barbie.
A ja Ayla.
Przyjechałaś tu na wakacje? Masz może siostry?
Nie mam sióstr. Jestem sama.
Szczęściara. Mam już dość rzeczy po starszych siostrach.
Szlachetne delfiny!
Rubin, nie!
Ty jesteś...
Syreną.
Twój sekret jest u mnie bezpieczny.
Ten delfin z pewnością przyniesie mi fortunę.
Musimy znaleźć Barbie.
Mam plan, ale wszyscy musicie mi pomóc.
Zrobię wszystko.
Co to było?
Nadchodzi wolność!
Nie pozwól im uciec! Za nimi!
Idziemy!
Występują Barbie, Skipper, Stacy, Chelsea i Ken. Weź udział w tej jedynej w życiu podwodnej przygodzie.
Dasz radę!
Barbie, delfiny z magicznej wyspy.
Wow, co to za miejsce?
To obiekt, w którym prowadzimy badania.
Szybciej, Chelsea! Przebieraj nogami! Staram się! Jej! Wow!
Cześć, dziewczyny! Co tutaj robicie?
Barbie, musisz zobaczyć!
Co to takiego?
To jest delfin.
Wiem, ale on jest zielony. <laughs> Szczeniaczki też się zainteresowały. <laughs> Myślę, że cię lubi, Taffy. Cześć, mały brzdącu. Nigdy nie widziałam czegoś takiego.
Ja także nie. Ale miejscowi opowiadają różne historie o szlachetnych delfinach. Myślałem, że to takie gadanie jak o potworze z Loch Ness.
Czy on powinien tutaj być?
Hmm, nie wiem. Mówiono mi, że to basen do rehabilitacji chorych i rannych zwierząt.
Ranny ani chory raczej nie jest. A co jeśli tu wpłynął i nie może wrócić? Chyba chce się wydostać.
Hej! Odejdźcie stamtąd! Ken, co ty wyprawiasz? Otwierając bramę, narażasz to zwierzę na niebezpieczeństwo.
Nie otwieraliśmy bramy. Może była uchylona i delfin się tu zabłąkał.
A ty skąd to wiesz? Jesteś znawcą delfinów?
No nie, oczywiście, że nie, ale...
E, Marlo, to moja przyjaciółka Barbie. Barbie to jest Marlo. Moja szefowa.
Och.